No, zajeb mu!
Masz w mordę.
Sukinsyn, no!
Ej, ziom, co jest? Podaj blanta.
Ty jarasz? Twój brat jara?
Raczej kiedyś ssałeś mleko matki, już grałem w zielone. Słyszałem dzwonek, pójdę otworzyć. O, zjarałem się. Uff. Gorąco tu, nie? O kurwa. O, źle ze mną. Uff. Dam radę, dam radę. O, bez kitu, ale zrzut. Widzę śmierć. Mamo!
No i jak blancik?
Zajebisty.